Witam wszystkich. Ja dzisiaj z urlopu. Czas spędzam nad polskim morzem. Tak spacerując sobie po tej płytkiej wodzie, zastanawiam się, co można by sobie zabrać. Jakie skarby, które można tutaj znaleźć, nadawałoby się do akwarium. Oczywiście od razu wykluczam wszelkie muszle, których jest tutaj pełno. To na pewno nie. Kamienie. Trzeba będzie każdy sprawdzić, czy przejdzie próbę octu, czy będzie się rozpuszczał i przez to oddawał do akwarium to, co niepotrzebne, to, co szkodliwe dla ryb. I chodząc tak po plaży, znalazłem kilka ciekawych gałęzi, korzeni może. Widać po nich, że stare, długo pewnie leżały w wodzie.
Jak tak sobie spaceruję po brzegu,
Dosyć ciekawe dla mnie przynajmniej.
można znaleźć
Myślę, że może się w domu oczyści, później przepłucze, odkazi i może też się będą nadawały, żeby w przyszłości zrobić jakiś restart do mojego akwarium dwieście litrów.
różne ciekawe kamienie. Ciekawe, pewnie nie każdy by się nadawał do akwarium. Nie każdy przejdzie próbę z octem. Muszle w Bałtyku takie jak w Bałtyku.
No i to tyle.
Małe, najzwyklejsze.
Kto chce dotrwać do końca, to sobie pooglądać.
Czasem trochę większe się zdarzą. Połamane przede wszystkim.
Tam faluje dalej morze. Na filmie oczywiście. To do zobaczenia, do usłyszenia.
Jak jakaś większa, to zazwyczaj już połamana. Ale muszla to do akwarium się nie nadaje. Jeszcze można znaleźć jakiś konar drzewa, jakąś gałąź, którą morze wyrzuciło, która porządnie została namoczona w tej słonej wodzie.
Teraz stoję w takim miejscu, gdzie wody mam chwilami po kostki. Wszędzie fale po połowę łódki. Po prawej stronie linia brzegowa i dół, gdzie wody prawie do pasa. Z drugiej strony otwarte morze.
Specjalnie dla Was jeszcze wyszedłem z telefonem na tą piaskową wyspę, którą może tam widzicie na filmie, abyście usłyszeli, jak głośno szumią fale.
Tam są jakaś ławica małych rybek przepłynie.
O proszę. Większa już pęknięta. O, i pęknięta muszla. Jak i pękniętych to najwięcej.
Bursztynu oczywiście nie znalazłem. To nie pora na zbieranie bursztynów. Chociaż czasem się trafiają. Słyszałem już ludzie. Na plaży ktoś tam znalazł. Ale co z bursztynem akwarysta zrobi? Nie wiem, czy to akwarium. Czy można było zrobić na akwarium z bursztynami.
Pozdrawiam jeszcze raz i do usłyszenia.
No. Życzę wszystkim miłego dnia.